Witam. Rybki pływają już od 2 dni. Jak na razie nic więcej nie padło. Widać głównie neonki, które sobie w statku zasuwają w tom i z powrotem. I przy takim słabym świetle i przy tym pięknym, ciemnym tle, no musicie przyznać, że wygląda to całkiem zjawiskowo. I powiem szczerze, że mi się nawet bardzo podoba. Zacząłem się zastanawiać, czy sobie takiego statka neonów czerwonych albo Inesa nie zostawić w tym akwarium. Aczkolwiek nie były one w planie, więc no nie wiem, zobaczymy. Może tak, może nie. Na razie powiem szczerze, że wygląda to fajnie. No dobra. Czas nadać temu akwarium trochę smaku. Dołożymy kilka detali. Posadzimy roślinki, tak żeby ono w końcu zaczęło wyglądać mniej więcej tak, jak to sobie zaplanowałem. Na początek to, co widać i to, co kochacie w tym akwarium najbardziej. Statek. Nie wiem, czemu wam się tak nie podoba. No dobra, Piotrek. Przyjedź po ten statek. Weź go sobie. Będę żałował, no ale co zrobić. Tylko pamiętaj, że to nie są tanie rzeczy, taki statek. Co najmniej 2 piwa. Wróć po 2 piwa. Także statek wylatuje. Dobra, statek wyleciał. Już nie będzie was kłuł w oczy. Przyznam szczerze, że był tutaj jako taki trochę prowokujący element. Chciałem zobaczyć, jak się wam to będzie podobało i jak długo może was wnerwiać. Do tego no, jest człowiek, który chce przejąć ode mnie ten statek, a ja nie chcę mu go oddać. Dlatego stwierdziłem, że on będzie w tym akwarium. No ale ile można ściemniać? Nie no, wiadomo, statek tu całkowicie nie pasował do koncepcji, więc już go nie ma. Zatem, co pasuje do koncepcji? Posadzimy sobie na początek roślinki. Zaczniemy od żabieniczek, tak? Mam te żabieniczki w tym małym akwarium. W doniczkach są utrzymywane, że tak powiem, przy życiu, ale tak, żeby nie rosły. Chcę, żeby się rozrosły tutaj, zatem posadźmy te żabieniczki.
Co do żabienic, słuchajcie, posadzimy trzy żabienice, dwie małe, te takie wąskolistne oraz jedną dużą, taką nakrapianą. Dostałem je od kolegi. Nie mam ich w dużym akwarium, ale mi się podobały i stwierdziłem, że posadzę sobie je w tym akwarium. Rozrosły się całkiem ładnie, powiem szczerze. Wyprodukowały fajne rozety. Oczywiście nie na tyle duże, żeby tam cokolwiek zrobiły, bo w takim stanie je trzymałem, żeby nie rozrosły mi się za dużo. Słuchajcie, poobrywałem im bardzo mocno, tak jak mi się tylko udało, korzenie, tak żeby ich nie miały za dużo. I poobrywałem im prawie wszystkie liście, zostawiłem tylko takie środkowe, maleńkie rozetki. A to z tego powodu, żeby po prostu nie było tu za dużo liści na początek, żeby te liście mi tutaj od razu nie zaczęły gnić. I też dlatego, żeby nie przemycić do tego akwarium ślimaków. Ja mam ślimaki świderki, które byłyby do tego akwarium idealne, bo ryłyby sobie w piasku, ale ja ich nie chcę, więc postarałem się jak najbardziej ograniczyć te liście, żeby ich tutaj nie było. Sadzę je, słuchajcie, tak mniej więcej na granicy, gdzie się kończą płyty, a zaczyna się ziemia, którą tutaj, jak wiecie, dałem. Dlaczego? Z tego powodu, że nie chcę je sadzić tutaj nad tą siatką, bo tu jest za mało piachu. Posadzimy je trochę dalej. O, zobaczcie, ile tu jest piachu. Mam nadzieję, że to widać. Tyle? A tu jest tyle. Połowa tego. On korzeniami tak sobie wrośnie pewnie za niedługo w ten piach. Znaczy się w tą ziemię. Także pourywałem im te piękne rozety, jakie miały, pourywałem im korzenie. I nawet się zdziwiłem, że w tamtych pojemnikach, które były zasypane <laughs> zeolitem i <laughs> tam było trochę jeszcze starej ceramiki, że tam w ogóle one się ukorzeniały, no. Ale rosły, przetrwały. Zobaczymy. Jeżeli się okaże, że to był błąd, to przecież ja zawsze mogę je wykopać. Tu będą tylko i wyłącznie trzy takie krzaczki oraz z drugiej strony posadzimy sobie lotosy, które muszę wyciągnąć z dużego akwarium. Także ja się zabieram za wyciąganie lotosu z dużego akwarium. Posadzimy sobie jeszcze lotosy. Co do jeszcze wstępnej aranżacji, słuchajcie, są też dwa liście katapangu, które już widzicie. Duże są, słuchajcie. On jest od samej góry do samego dołu. Tu jest jeden liść. O, tu nawet piękna sturisoma się do niego przykleiła. Te włożyłem już wczoraj. One tu będą fajne tło tworzyć. Co do reszty aranżacji w dalszej części filmu.
Mam nadzieję, że te maleństwa rozrosną się już tutaj w tym akwarium. Ja je specjalnie utrzymywałem w takim właśnie niewielkim rozmiarze, właśnie po to, żeby one miały szansę tu się rozwinąć, bo jakby były już duże, no to byłby problem, żeby je ukorzenić. Podejrzewam, mogłyby wypływać i te korzenie by ich nie trzymały, a mi zależy na tym, żeby one tu sobie ładnie się rozrosły. No teraz widzę, że delikatnie chyba przesadzę tą jedną trochę w lewo, tak żeby była mniej więcej tutaj na środeczku. Oj. Oczywiście do sadzenia jej pourywałem wszystkie korzenie, bo te korzenie i tak się nie ukorzenią, one zgniją. Ona sobie musi wyprodukować nowe. O, idealnie trafiłem w brzeg siatki. Mam nadzieję, że te dwie rozetki tutaj sobie ładnie się będą rozwijać. Tam jeszcze poprawił, tu się korzeń jakiś w bok. No. Zobaczymy, jak się źle rozrosną, jak będą za duże, to je wyrwiemy. Na to zawsze jest czas. Dobra, roślinki posadzone. Następny punkt na liście mojego detalingu to liście oraz małe groty, które zrobiłem sam. Już Wam pokazuję, jak to się prezentuje. Ciach. Zobaczcie, jeszcze gorące. Przed chwilą było to wszystko wyparzone w gorącej wodzie. Słuchajcie, postanowiłem zrobić samemu osobiście takie groty dla zbrojników. Otwór 25. Nie chciałem już kupować tych glinianych, bo one mi się bardzo nie podobają. A jednak to jest to samo drewno i myślę, że będzie nieco lepiej się prezentować w tym akwarium. Jeszcze jakoś to zamaskujemy liśćmi, będzie jeszcze lepiej. A dla pielęgniczek mam taki domek. Taki domeczek wywiercony tutaj otwornicą, to jest chyba 40 otwornica.
I takie wejście do połowy zakopiemy je w piachu, tak żeby one sobie odkopały. To fajnie wygląda, jak one sobie odkopują. I też zamaskuję trochę liśćmi. To są głównie liście dębu, trochę liści buka. To są całe takie, słuchajcie, gałązki. Ja je chcę po prostu umieścić, powtykać tak, żeby one gdzieś tam sobie zwisały za tymi korzeniami, pomiędzy tymi korzeniami. No już możemy śmiało tą aranżację nazywać korzeniami, bo taki był mój zamysł. Miał być to brzeg gdzieś tam jakiejś rzeki. Tak jak Wam pokazywałem wielokrotnie na filmach, gdzie jeździłem na Drawę i pokazywałem, jak brzeg rzeki wygląda. I mniej więcej coś takiego chciałem odwzorować. Myślę, że mi się udało. To są po prostu korzenie, które gdzieś tam wychodzą sobie z brzegu i wchodzą w dno tej rzeki. Dobra, ja je pomału sobie będę umieszczał, potestuję, zobaczę, jak to fajnie się gdzieś tam wkomponowuje i odezwę się, jak już wszystko gdzieś tam poukładam. Trochę zamuliłem. Słuchajcie, pytanko na szybko. Tak umieściłem tą grotę. W całym tym to wygląda mniej więcej tak. Tu jest jedna. Ta tutaj dla zbrojników tak zostanie, tak żeby mógł widzieć tu przód. Ale tak, ta jest tutaj tak dosyć na środku, że tak powiem, akwarium. I teraz się zastanawiam, czy zostawić ją tutaj tak na środku, bo teraz będę mógł filmować, jak coś tam się będzie działo. Ale jest jeszcze jedna opcja, że można to, że tak powiem, schować tu o w tył. Mniej to rzuca się w oczy, trochę jakby to lepiej wyglądało. Tylko że ciężko będzie nam nagrywać, czy tam coś się dzieje, czy się nie dzieje, czy jest jakaś ikra, czy jej nie ma, czy one tam wpływają, czy nie wpływają. Jak widzicie, no teraz tego nie widać. Więc pytanie, jak lepiej? Czy tak bardziej z tyłu? Czy tak, żeby można było w razie czego jakiś filmik z tego całego domku nakręcić? Trzecia grota dla zbrojników nam się już nie zmieści. Chyba że tu za tym liściem.
Ale tu już jest ta w korzeniu, więc nie wiem, czy sens jest ją dawać. Tą trzecią. Nie wiem, czy ja będę miał w ogóle tyle zbiorników. Możemy się z nią wstrzymać, co? Wstrzymajmy się. Dobra, lecimy z liśćmi dębu.
Statek jest po to, żeby wzbudzić emocje i podkręcić temat. Potem pewnie wypłynie i wtedy okaże się, że w małym baniaku można uzyskać efekt głębi niesamowitej aranżacji i potencji, którą to akwa posiada. Dla mnie nawet bez ryb to baniak petarda. To jest baniak petarda.
No proszę, ktoś się zna. Statek wypłynie, będzie głębia. Jak?
Nie widzę, bo zasłania jakiś akwarysta.
YouTuber?
No fajnie. Bez kitu to akwarium wygląda, jakby miało jeszcze tam metr do tyłu. Lepiej mi się na nie patrzy niż na te 700. Boże, w ogóle jakie ono jest wielkie, to akwarium.
Które?
No to...
Przy tym?
No. Ja już się tak przyzwyczaiłam, że ono jest. Że jest takie wielkie. Ale tak teraz częściej patrzę na to, no bo tak wiesz, na wprost jestem i sobie patrzę, jak te rybki pływają. Ale jak tak się tutaj spojrzę, to jest potęga. To jest dopiero akwarium. Te rośliny jak porosły. Ja pierdzielę. Kosmos.
I tego nie wytniemy. To się nagrało. Tam jeszcze trochę łyso jest.
No, gdzie tam u góry?
No, tu.
Mhm. No, możesz coś dołożyć.
Tylko nie bardzo mam już co, bo wiesz, mam tylko niewyparzone, ale mam jeszcze wodę gorącą. Chyba żebym wziął stamtąd, zabrał jakieś gałęzie, bo tutaj za dużo napychałem.